Hello everybody, jestem Radosław, jestem kolarzem wybitnym, a jak ten numer, który na dzisiaj zaplanowałem, wypali, no to już w ogóle zapiszę się w historii polskiego kolarstwa jako legenda, no nie bójmy się tego słowa. Dzisiaj jest naprawdę bardzo duże wyzwanie przejechać od początku do końca w ciągu jednego dnia największą polską autostradę rowerową.
To ile to kilometrów?
Krzywisz. Największa to największa, no mało nie jest, no.
Dobra, no jak autostrada, to będziemy zapierdzielać.
Zadanie łatwe nie jest, no to będzie towarzyszył mi asystent, a to nie jest osoba przypadkowa, pan Rafał. Kiedyś już na rowerze jeździł.
Kolarz Rafał. <laughs>
<laughs> Jeździł na rowerze?
Ja parę kilometrów przejechałem.
No to jazda! Punkt startowy uroczy Sosnowiec. I jedziemy w stronę, w którą stronę jedziemy, to wszyscy wiedzą. Tak, idealna trasa rowerowa. Ale to jeszcze nie była ta nasza autostrada.
Trzeba wiedzieć, kiedy z roweru zejść. Oczywiście niepokonanym.
Zakaz był, no. No i już jesteśmy na Wesołym Miasteczku, proszę pana.
Zabawy co niemiara.
A co na tym Wesołym Miasteczku? No mamy na przykład diabelski komin. No na każdym porządnym wesołym miasteczku powinien być diabelski komin, nie?
Do skakania.
Nie no, ale tak na serio. Wesołe Miasteczko to nazwa dzielnicy czy osiedla w Jaworznie, na którym mieszkają pracownicy tego diabelskiego komina. Mówiłem, że łatwo nie będzie. Jeszcze nie dojechaliśmy do punktu startowego, a ja już mam problem z pedałem jednym. Odlatuje mi pedał, nie wiem jakiego wkręciłem, ale gwint się coś spierdziaczył i no i zaraz naprawdę z jednym pedałem będę jechał. No panie, dojechaliśmy na start.
O kuźwa.
Tu się właśnie to wszystko zaczyna. Chodź się zatrzymamy od razu, żeby nie było, że ściemniam. Tak wygląda. No kurde, no odpadł, no. Co ja mam teraz zrobić? Te, ekspert. Zna się na rowerach?
Tak jak na astronomii.
Chyba że ja mogę to jakoś uszczelnić czymś, liściem, papierem. To będzie system. <laughs> Zadziała. Podsumowanie eksperymentu: staropolski system na tekturkę nie działa. Na trytytkę go przywiążę. Tylko muszę dwie wziąć.
No kuźwa, jak to będzie działało, to będzie mistrzostwo świata.
Niestety to nie wygląda najlepiej, proszę pana.
Niech nie wygląda najlepiej, ale niech działa. Zobaczmy, jak to naprawił. No dawaj, Radek, no. No i co to się tu podziało?
Na trytytkę też nie działa, bo udało się dotrzeć do sklepu. Pan był tak miły, że zrobił od razu szybką analizę roweru. Trzeba było wymienić całą korbę. No i mi wymienił część korby, bo na drugą nie miał czasu. W każdym razie mam coś, co w ogóle rozmiarowo <laughs> nie pasuje. No ale podobno mam jechać i się nie zabić. No dobra, jaki plan teraz, panie? Ile mamy ten do meczu?
40 minut do meczu.
Dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Przyjechaliście na mecz?
Próbujemy dojechać. Tak, bo my to przyjechaliśmy też na mecz przy okazji.
Powiedz na mecz.
Ej, wrócimy po meczu na tą autostradę.
Spoko.
Udało się dojechać. No i dotarliśmy na ten mecz. Wiktoria Jaworzno kontra
Ryczu.
Orzeł Ryczów. Wspaniała pierwsza połowa już za nami. O kurwa. Jest wynik remisowy, 1-1.
O kur... Dobra, umówmy się tak. Jak wygra Wiktoria, to jedziemy na tą autostradę, a jak goście, to olewamy tę autostradę już dzisiaj. No więc to nie jest mecz o nic. To jest mecz o to, czy dokończymy tę autostradę, czy spróbujemy dokończyć tę autostradę dzisiaj, czy nie. Niestety Wiktoria odpadła.
Jest jak jest.
To jest niespodzianka. Dla mnie nie, umówmy się.
Nie.
Dla mnie nie.
Dla mnie również, nie? Dla kolegi?
Mała.
Ale
Obie ekipy były nie najlepsze.
nie najlepsze.
I nie będzie tej autostrady. Ja cały odcinek o autostradzie robiłem.
O, chujowo. Nie ma to jak odpowiednia wycieczka rowerem. Organizacja wzorowa. Się panu podobała nasza rowerowa wycieczka?
No bardzo fajno, nie? Kiedy można pedałować, to można.
To bardzo fajnie, że chociaż pan jest zadowolony. Najfajniejsza będzie przy płaceniu.